Dziś w ramach piątej kolejki wrocławskiej okręgówki Burza Bystrzyca zmierzy się z Błyskiem Kuźniczysko. Jesteśmy na stadionie w Bystrzycy, gdzie w ramach akcji Stadiony Bez Barier osoby z niepełnosprawnościami będą uczestniczyły w tym meczu. Dzisiejsza eskorta meczowa piłkarzy będzie właśnie prowadzona przez osoby z niepełnosprawnościami. Także pierwsze kopnięcie symboliczne piłki wykona zawodniczka Śląska Wrocław Futsalu Bez Barier. Także zapraszamy na boisko w Bystrzycy i do zobaczenia. Wszystko gotowe, ostatnie minuty i my już jesteśmy gotowi. Patrzcie, jaka dzisiaj piękna eskorta będzie wyprowadzała piłkarzy Burzy Bystrzyca i Błysku Kuźniczysko. To są osoby, które na co dzień trenują i wspierają Śląsk Wrocław Futsal Bez Barier. Razem tutaj z prezesem Witkiem wspieramy Futsal Bez Barier. Pokazujemy, że nie tylko hale sportowe są otwarte dla osób niepełnosprawnych, ale także stadiony piłkarskie. Jest z nami Tomasz, Tomasz.
Tomcio.
Tomcio Ciechanowski jest, Cię Burza wygra dzisiaj.
Burza dzisiaj wygra, a
Tak jest.
Burza wygra dwa zero.
Tomcio wyprowadza kapitana, bo Tomcio wczoraj skończył urodziny szósty rok życia.
dwa zero. Jasne, już na pewno już.
Tomek już niedługo będzie siedmiolatkiem, pójdzie do szkoły.
<laughs>
Brawo dla Tomka!
Czekamy jeszcze na pierwsze kopnięcie piłki, które
Na rozpoczęcie gry.
na rozpoczęcie gry, dokładnie, które rozpocznie Zosia Swoboda, na co dzień bramkarka Śląska Wrocław w futsalu bez barier.
Otóż tak.
Tak naprawdę w dniu dzisiejszym nieważny jest wynik, jaki padnie na boisku. Ważne jest to, że oba kluby, zarówno Burza Bystrzyca, jak i Błysk Kuźniczysko, włączyły się do akcji ogólnopolskiej Stadiony Bez Barier i mamy przyjemność zrobić taką akcję nie tylko na stadionach Ekstraklasy pierwszej ligi i drugiej ligi, ale także na boisku klasy okręgowej. A tutaj proszę bardzo, cała ekipa, cała ekipa futsalowego Śląska Bez Barier. Zróbcie wielki hałas!
Tak, tu jest.